Przed mną znajduje się realme GT7 Pro. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz zmienić motyw tego urządzenia. Zacznij od wejścia do aplikacji o nazwie Theme Store i wybierz idealny motyw dla siebie. Wybiorę. Może. Po wybraniu idealnego motywu, który najlepiej odpowiada Twoim preferencjom i stylowi, wybierz przycisk Zastosuj, poczekaj cierpliwie na zakończenie procesu, a gdy będzie gotowy, naciśnij przycisk Home, aby... Jak widać, po kilku sekundach motyw mojego urządzenia się zmienił. Jeśli chcesz wrócić do domyślnego motywu, wejdź w ustawienia urządzenia, kliknij tapeta i styl, a następnie dostosuj wszystkie te opcje do swoich domyślnych ustawień, jak ikony, styl czcionki, tapeta, a nawet zawsze włączony wyświetlacz. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, skomentować i subskrybować. Cześć!